Nieoficjalnym symbolem Singapuru i jego najważniejszą chyba atrakcją jest posąg pół lwa, pół syreny, czyli Merlion. O, tutaj jest zlokalizowany za mną. To ośmiu i pół metrowa figura yy, plująca wodą. Merlion jest symbolem Singapuru ze względu na legendę, która towarzyszy powstaniu tego miasta. Historii, w której książę przybywa tutaj i na plaży u wybrzeży tej wyspy spotyka lwa i postanawia nazwać to miasto miastem lwa, czyli Singapura z malajskiego. Singapur, jeśli chodzi o tereny zielone, zostawia daleko w tyle wiele europejskich miast. Tak naprawdę wszędzie można tutaj spotkać małe skwery albo palmy, które są posadzone wzdłuż drogi. Wszystko jest bardzo zadbane. Ale chyba największą taką atrakcją zieloną, jeśli można to tak nazwać, są ogrody Gardens by the Bay, które w mieście są umiejscowione pomiędzy Marinabay i Zatoką Singapurską. Jest to stujedenhektarowy kompleks parku, w którym organizowane są różne eventy i wydarzenia. Jest on zupełnie za darmo, oprócz kilku atrakcji, ale generalnie jest tu naprawdę ładnie, spokojnie, ludzie tutaj przychodzą sobie poleżeć, można odetchnąć od miasta i jest naprawdę fajna atmosfera. Kompleks ogrodów jest przepiękny, ale najważniejszą i, i w zasadzie ikoną całego kompleksu, całych ogrodów są tak naprawdę drzewa, w zasadzie super drzewa, które tak de facto są zrobione przez człowieka. Są to zrobione z metalu i plastiku konstrukcje, które nie dość, że zasilają cały kompleks w energię elektryczną dzięki panelom fotowoltaicznym, to jeszcze zbierają deszczówkę i zasilają całe ogrody i fontanny.
Mają one do pięćdziesięciu metrów wysokości, są tutaj za mną. Na nich jest zrobiona promenada, po której można chodzić. Energia elektryczna zasila też lampy, dzięki czemu mamy tutaj pokazy świateł wieczorem i dookoła nich często właśnie organizowane są różne wydarzenia kulturalne. Singapur jest naprawdę jeszcze fajnym miejscem pod względem miejsc dostępnych do po prostu chodzenia, spacerowania, biegania. Jest tu bardzo dużo ludzi uprawiających różny sport, jest tu strasznie dużo pięknych deptaków, zadbanych, ładnie zrobionych i przede wszystkim, co się od razu rzuca w oczy, strasznie czystych. Jest tutaj no naprawdę nieporównywalnie do polskich warunków na przykład i jest to zasługa nie tylko wychowania, nie tylko e, tego, że służby porządkowe tutaj naprawdę ciężko pracują, ale też tego, że są tutaj straszne kary za zaśmiecanie. Jest to wręcz niedopuszczalne, żeby wyrzucać gdzieś śmieci, żeby palić w miejscach publicznych, rzucić gdzieś gumy i je przyklejać, a egzekwowane jest to naprawdę surowo, od bardzo wysokich kar przez po aż nawet karę chłosty, która jest tutaj legalna. No ale dzięki temu naprawdę miło jest tutaj spacerować. W dziesięciopunktowej skali multikulturowości Singapur dostaje całe dziesięć punktów. I to nie tylko za to, ile tutaj jest różnych narodowości, bo jest strasznie dużo. I mimo że trzy czwarte to Chińczycy, to jest tu pełno Hindusów, Arabów, Malajów oraz Europejczyków i w zasadzie wszystkich innych nacji. To tak naprawdę kwestia, jak dobrze ze sobą współpracują, zasługuje tutaj na wyróżnienie. Co chwilę, co kawałek spotykamy kościół koło buddyjskiej świątyni, koło hinduskiej świątyni i meczetu. I mimo że jesteśmy teraz na Chinatown i zaraz jedziemy na Little India, to te, to miasto jest strasznie zjednoczone mimo różności kulturowej. I jest to też właśnie za sprawą zarządzania miasta, dlatego że władze miejskie, wprowadzając lokatorów do nowych budynków, do nowych bloków, takich lokują, żeby na przykład jakiś procent był każdej nacji, żeby ich jednoczyć i, i żeby nie robić osiedli monokulturowych.
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们的解放哎，人民翻身当家做主人，咿呀咿自由呀呀自由啊，人民翻身当家做主人。天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎，他领导我们奋勇前进哎，革命江山一呀一片红哎，一呀一自由呀呀自由啊，革命江山一片红。
Położenie Singapuru w niedalekiej odległości kilkadziesiąt kilometrów od równika powoduje, że występują tylko dwie pory roku, czyli sucha i deszczowa. No i właśnie są one tutaj bardzo dokuczliwe dla mieszkańców, dlatego większość chodników, przejść jest osłonięta, tak jak tutaj, takim daszkiem. E, są różne tunele podziemne, jest dużo różnych e, łączeń między budynkami. Dlatego, żeby mieszkańcy mogli w czasie pory suchej przejść, nie będąc narażonym na słońce, a w czasie pory deszczowej, żeby po prostu nie zmokli aż tak bardzo. Tak naprawdę teraz mamy porę tutaj suchą, jest połowa lutego i jest strasznie gorąco. Myślę, że ponad trzydzieści pięć stopni. W porównaniu do polskich warunków to, to jest duża różnica. W Singapurze najlepszymi miejscami do zjedzenia obiadu są e, hale, hale wybudowane na całym terenie e, Chinatown. E, mogą wyglądać jak ta, ale większość z nich to po prostu zwykłe hale bez ścian, z jakąś klimatyzacją w środku. E, widać, że stołują się tutaj lokalni ludzie. Obiad można zjeść już od czterech złotych, od czterech dolarów singapurskich i naprawdę wyśmienity, także polecam taką opcję, żeby, żeby spróbować czegoś nowego i dużo różnych rzeczy.
Jesteśmy teraz w singapurskim metrze, w którym miasto szczyciło się niegdyś, że jest bardzo nowoczesne. No i przywiązywało do jego pracy bardzo dużą uwagę. I mieszkańcy, chcący z-, zrobić na złość władzom, e, zaczęli przyklejać gumy do żucia do czujników zamykania drzwi w metrze, co spowodowało straszny paraliż komunikacji. Władze miasta w odpowiedzi, e, zabroniły posiadania, spożywania gum do żucia w całym kraju. Ich posiadanie jest nielegalne, nie można ich wwozić do kraju, a jedynie czasem można je kupić w aptece na receptę, co jest właśnie taką ciekawostką i absurdem, jeśli chodzi o, e, zakazy wprowadzone w Singapurze. Pierwszą wizytówką Singapuru, na którą natykają się turyści i osoby przyjeżdżające tutaj w interesach, jest lotnisko, które jest określane jako najładniejsze lotnisko na świecie. To wszystko za sprawą dużej ilości terenów zielonych i miejsc prze-, przeznaczonych na odpoczynek. Jest tutaj bardzo duża ilość fontan i wodospadów, e, a także dużo różnej innej infrastruktury, która, e, łącznie ma na celu zrobienie dobrego pierwszego wrażenia osób przyjeżdżających tu w interesach. Jest to niezwykle ważne, dlatego że Singapur stara się być najważniejszym miastem biznesowym południowo-wschodniej Azji, a ze względu na swoje położenie na skrzyżowaniu wielu transportowych szlaków morskich, e, jest on niezwykle ważnym punktem na biznesowej mapie Azji. I to właśnie jego charakter portowy tak naprawdę sprawił, że jest to dzisiaj uważane za jedno z najbogatszych miast na świecie.
Wyjechaliśmy już z Singapuru i chcieliśmy trochę podsumować koszty najdroższego miasta na świecie, bo jak się okazuje, nie jest aż takie drogie i można je zwiedzić naprawdę niskim kosztem. Oczywiście nie liczymy tutaj noclegu, bo byliśmy przez jeden dzień, ale generalnie uważamy, że no wyszło nie najgorzej. Tak naprawdę zapłaciliśmy w granicach około stu złotych na osobę, co no nie jest takim naj-, najgorszym wynikiem. E, podsumowując tak całe koszty, e, dolar singapurski w połowie lutego dwa tysiące dziewiętnastego e, kosztuje około dwa złote osiemdziesiąt dwa grosze. E, I z takich podstawowych rzeczy, które no my wydaliśmy, więc możemy wam podsumować jakoś, to zapłaciliśmy za bagaż jeden, za duży, żeby nie nosić tego wszystkiego z lotniska. E, koszt tego to było piętnaście dolarów singapurskich. E, przejazd City Train, e, wynosi około trzech dolarów, e, gdzie skorzystaliśmy z niego cztery razy, więc no, zapłaciliśmy około dwunastu dolarów. E, cena zależy od tego, jak daleko jedziecie, ale no, wahała u nas się między dwa i pół a trzy i pół dolara. E, oprócz tego zjedliśmy dwa razy obiad, e, żeby spróbować różnych azjatyckich rzeczy. E, no i w barach w Hookers e, kosztują one między cztery a sześć dolarów. No więc cały koszt tych dwóch obiadów wyszedł nam około dziesięć dolarów, e, jedzenie za osobę. E, przy tym, że woda jest wszędzie darmowa, są różne miejsca, gdzie można się napić, nalać sobie do butelki. E, łazienki są w miejscach publicznych darmowe, e, nie liczyliśmy takich rzeczy. E, a więc łączny koszt to około trzydzieści dolarów na osobę, e, czyli około stu złotych. Podsumowując, najdroższe miasto na świecie, e, wyniosło nas około sto złotych dziennie. E, a teraz się z wami żegnamy i zapraszamy na inny cykl, tym razem o Australii.